Rap!
Yeah, yeah, yeah. Ziomal ma w sobie aptekę, ja noszę apteczkę, na niej wybuduję dom. Wyciągnę z gówna każdego, kto mi podał dłoń. Oh no, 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 yeah, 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 oh no, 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 yeah, yeah. Słowa mi płyną jak woda, czuję, że będę na forach.
Kto faworyt, pani Zdunek?
Oboje są dojebani.
Faworyt?
Według mnie Rere, nie? Ale kurwa, życzę powodzenia Kamce.
Ale tak, ale Kama też ma przemocny performance, zobaczycie, tak.
Oh no, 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 dom, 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 to dom, dom, dom. Piję kawę na whisky sour, jarają to, co ja mam na stanie. Czasem muszę zresetować panie, uciekam od miasta i tracę.
Kamka chodzi wokół sceny, wygląda bardzo skupiono, jakby się ładowała.
A flesze na mnie.
Ale póki co naładowany jest Rere!
Kręcę, proszę, chcę kurwa mieć więcej. Nakręcę karierę na werbel, kurwa. Kręcę to więcej.
Kurwa, najlepszy pojedynek tutaj będzie.
Mocny, mocny.
Dajcie mi pierwsze miejsce. To, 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 yeah.
Zajebiście on brzmi.
No on jest dojebany, jeszcze na tym tunie.
Witamy Kamkę, zawodniczkę pierwszego sezonu Rap Generation. Powiedz nam, jak podoba ci się Trap House?
Stary, zajebiście, mamy dom nad wodą.
Czyli rozumiem, że się podoba. A powiedz mi w takim wypadku, jak się czujesz?
Okej.
To jest cały performance artystyczny.
Tak szczerze, to nawet nie wiem, kim jestem, no pani bałagan. Rozbite serce, trochę widziałam i gdzie moje miejsce w Suwałkach nad wodą czy scenie na S B. U siebie na prewce zrób miejsce na wokal. To moje stilo, twoje na pokaz. Mam być na forach, a rapowy portal przekminia, co wrzucę za rok wam. Młoda z borderem, może talentem, a przyszłość wiążą tylko z sukcesem. Mam głowę do tego, sceny niejebne, choć czasem się czuję.
Bardzo mocne wersy, widzę, że siedziała długo nad tekstem i przekminiła to.
Ja się nie zmienię, jeśli dopuszczam, to prawdę nie ściemę. Jeśli mnie słuchasz, to Kamkę pod ziemię.
P Z strasznie to buja, pewnie do niego trafiły te teksty.
Okej, okej, jest grubo. Powiedz mi, co sądzisz o uczestnikach? Czujesz po takim czasie konkurencję?
Stary. Przelałam to na papier wokół topka gości.
Ma tutaj swoich fanów za nami, przed nami w sumie też i obok.
Jest tu bardzo mocny flow, rozlewa się po kątach, czuję muzę jak zasypiam.
Coś chcesz przekazać?
Się po kościach, jeśli zacznę źle nawijać, ej.
Jest zajebista, kocham ją.
Była dzisiaj z nami Kamka, dziękuję bardzo za rozmowę i widzimy się następnym razem.
A to Turski dogrywał?
Tak, no.